Eee. Ogon w górę. Dzisiaj Dolina Noteci, nie? Pozdrawiamy wszystkich z Doliny Noteci. Stefciu, nie wiem, czy przekupstwo zadziała. <laughs> Już ci daję. Ale daj jakieś, kurde, wywróż jakieś petardy. Stefan dostał, niedługo wy dostaniecie. Maktom. Maktom, Maktom. A że Maktom ma najlepsze magnesy neodymowe, to taki magnesik za niedługo na konkursie wleci dla was. Dawid, jeszcze raz dziękuję za pomoc. Nic, dobijać siedemnastu koła. Pomalutku? Nikita. Nikita będzie nam mówić, że pomalutku. Siemandero, czarne kciuki. Dzisiaj <laughs> wypad dwa plus jeden, czyli groszki <laughs> i ja, Adi. Lecimy. Znowu mamy fajną miejscówę, żeśmy dostali pozwolenie. Jak się zapatrujesz na to, panie Nikito?
Będzie dobrze.
Nikita się tu zbroi. Dobra, co wyjdzie, to wyjdzie. Wam życzę miłego oglądania. Jakby ktoś nie znał tablicy Mendelejewa według grocha, to macie. <laughs> Dobra, lecimy na tą trawkę. Niestety reszta zasiana, ale na łączce można. Trochę ciężko. Jest beton. Jest beton, jak to na łące. Pierwszy fancior. Zobaczymy, co tu na pierwszego fanciora wychodzi. Blaszka. To będzie dwójka z jagodami. Bank sto procent, wiesz? Bo widzę, że to... O, ładnie wychodzi. Rocznik jest... Kurde, siedemdziesiąty trzeci. Pozdrawiam. A, dwa złote z jagódkami. Jagódko, jabłuszka. A i petarda. Fajny. Pierwszy fant, pierwsza moneta. Jest mega. No, wszedłem w te kurde krzaczungi. No bo totalny Lipton. Nic nie wychodzi, ale może w tych krzakach. No i mam. I mam. Medalik czy nie medalik? No to jest tak zajechane, że to nic nie widać.
Tak, szkaplerzyk. Szkaplerzyk prostokątny, ale petarda. Kurde, mam jakiś tutaj fart na te medaliki, ty, ostatnio. No i fajnie. Ale grochu to naprawdę tu jest ciężko. Kurde, no. Z sygnałami do, do bani jest. Moneta? Kurde, co to jest? Współcześniak? <laughs> Co ja tu mam teraz trafione? Co to jest, dwa ziko? Kurde, dwie kopiejki! Dwie kopiejki! Ale doczyszczę to. Jak byk, dwie kopiejki. No, <laughs> a mnie ten środek zmylił. Myślałem, że to dwa ziko. Zajechaniec, bo to z torfu takiego, widzicie, jak to wygląda. No ale są dwie kopiejeczki. Na pewno dwie kopiejki. No i jest petarda. <laughs> Trrr, trrr. Jest odcisk. Jest monetium. <laughs> Ciekawe. Ciekawe, co to będzie? Cóż tu mamy? A, dwa fenolki. Jest, dwa fenolki cesarstwo. No i petarda. Dwa fenolki! Kurde, grochu gdzieś tam polas, ale jest piękna zieleń. Patrzcie, ta zieleń jest przecudowna. Przecudowna. Ale my nie będziemy o zieleni rozmawiać. <laughs> Kochani, siedemnaście tysięcy niedługo. Nagrody przygotowane, jeszcze raz będę to powtarzał, także dobijajcie subskrypcje, dobijaj, dobijajcie dzwoneczki. Musi się dziać, musi się dziać na kanale, musi być cały czas obrót, a wtedy będą mega konkursy, mega petardy. Lecę dalej. Nie jest łatwo. Kurde, to przeważnie wszędzie w tych lasach jest takie, że jest taka kurde, te gałęzie leżą, a tu tym bardziej, że to jest taki zagajnik. Czemu mój cień widać? No ale co zrobisz? Nagrywasz, to, to musi być widać twój cień. No i ciężko w tych gałęziach, ale, ale idzie coś wyłuskać, także nie można się poddawać, nie? Jak się chce cosik tam w tej moneciarce mieć. Taki dupowaty ten sygnał. Zrobił się lepszy, kopiemy. Miał być lepszy. Jest lepszy.
No i co tu lepszego? O, kurde. I moneta na żywo. Ole, zżarciuch. Co to jest? Cóż to jest za monetium? Ojej, chyba nic z tego tu nie widać. Adrian, nie zasłaniaj obiektywu. Dobra, doczyszczę, zobaczę, ale to... O, i tyle możemy zobaczyć. Tyle, czyli nic. Była monetka. Było, był sobie życie, kiedyś taki był serial. <laughs> Teraz nowe będzie. Była sobie monetka. Kto oglądał Było sobie życie? Było sobie życie, był sobie kosmos. Fajne to były, fajne. A zawsze ze szkoły. Zawsze ze szkoły się zasuwało, żeby zdążyć na Było sobie życie, nie? <laughs> Ci byli fajni, a potem, potem było tych dwóch złych z tymi <laughs> kinolami. <laughs> Tym razem walka podkorzenna w imbirze. <laughs> Ale wygląda jak imbir, nie? Takie tu kółko. Nie wiem od czego. Nie wiem co to za obręcz, no ale taki kawałek kółeczka. Uff, no i tak się kręcę tu. Kręcę, kręcę, kręcę. Korzenie mnie też tu, o, korzonki, kurde moje, bolą, ale wpada. Gdzie to kurde było przed chwilą? O, dobra. Dobra, dobra, Ardian, nie zasłaniaj swoim wielkim ciałem, bo jest monetium. Jest monetium i podejmiemy sobie ją. I zaraz ją zidentyfikujemy. Identyfikujemy. Ale nie w tym torfie. Trzeba będzie znowu czystnąć. Ona się rozpadnie. Jak ja będę tak tarł, to się rozpadnie. Dobra, czyszczę. Tak myślałem. Ale tak zżartego cesarstwa jedynki to już dawno nie widziałem. No ale niestety chyba ziemia. O, <laughs> koleżanka przyjechała. Ojeny, muszko. To fajne ujęcie, co? No chodź do jedynki, no. <laughs> Ale ciepło, masakra. I to nie, że jest pogoda. Kieszeń odpięta i wyleciał. Masakiera. Ale mi się gorąco zrobiło, ale... O, przechodziłem tu przez takie... Patrzcie, jak jest sucho.
Przechodziłem i tam zostawiłem. Kurde, musiał mi wylecieć gdzieś, ale go mam. Ja pitol, no jakby nie miał, to bym nie nagrywał. Masakra, nie? Zapinajcie kieszenie, zapinajcie, pilnujcie sprzętów. Ty, ale Aga to nas zabije za te dzisiejsze wykopki.
Czemu?
No nie wiem, poszliśmy w las i ją zostawiliśmy.
Ja jej dzwoniłem do niej.
Co?
Ja mówiłem, że my jesteśmy w lesie, to se bądźcie, ja tu chodzę, ona mówi.
Aha.
A może ona tam coś ma?
A może ma, no nie wiem. Ja tu cały czas tu krążę w tym, ale też tak nic nie wychodzi. A tam mówisz, coś trafiłeś?
dwadzieścia groszy współczesny.
A, a to. Nie wiem, może ten lasek tu śmigniemy i wtedy będziemy tam się zawijać, nie? Okej.
Za końcówka młotka.
Ty już z nami nie pojedziesz, nie?
Nie.
<laughs> Wynudziłaś się?
Nie.
A?
Znalazłam młotek.
Pszu, kurde, jeszcze tylko sierp teraz. I będziesz przeklęta jak my, kurde.
Tak, ja podam to
Koniec chyba. Koniec, koniec, bo jest błękitnie. Tam lata.
sześć groszy w P R L-u i dwadzieścia groszy na...
Ojej. Ale jest fajnie.
Adi ma medalik, Adi ma dwie kopiejki.
Wiesz czemu taka lipa?
No.
Po stacji nie było.
Klątwa zerówki. <laughs> Klątwa zerówki.
Co nam przyszło?
No ale ja tam mam, kurde, mam dwójkę, mam medalik, mam kopiejki. Ale klątwa zerówki chyba działa, nie?
Nie muszę chodzić wtedy przed tobą zawsze.
<laughs> No i dobra, zawijamy się. Kończymy na dzisiaj, ale wypad był fajny. Aga się nie zraziła. Nie, Nikita, ja mam, nie mam mówić Aga, Nikita. A Aga mówi, nie wiem skąd wyście wzięli Nikita. Nikita była taka waleczna.
No.
No, jak Merida.
Ja wam jeszcze pokażę.
Dobra. A na dzisiaj, o, ten już hejnała. <laughs> Zerujemy zero siedem. Dobra, my się zawijamy. A wam jak się film podobał, to dajcie czarnego kciuka, dajcie suba i nara.